Au i ha! Sama nie wiem, kochani, jak was witać w najnowszym odcinku Wilkowyje Legacy, które nielegalnie albo legalnie, zaraz wszystko wyjaśnię, przeniosłam na nowy teren, nową działkę. Widzicie, Ambroży Alak, Gniewomir, wujaszek niedawno odnaleziona, właściwie sam się odnalazł, ponieważ zapukał do naszych drzwi. Zdołał mnie przekonać na tyle, abym nie zamieniła go w żabę, ale również przystała na jego super plan wzbogacenia naszego całego klanu. Po prostu szczerze się uśmiechnął do mnie i nie tylko do dzieci swoim złotym uzębieniem i wtedy <laughs> zobaczyłam naszą świetlaną przyszłość. Dobrze, no po prostu mam taką nadzieję, że ta przyszłość będzie świetlana. Przenieśliśmy się do wujka Ambrożego na jego wykupioną kilka lat temu działkę, gdzie nie zdobył i nie zrobił dosłownie prawie nic. Żyjemy na śmietnisku. Od razu mi się przypomina seria z torbiarzami. Przynieśliśmy zaledwie 4 nasze kołyski, kilka rzeczy dla dzieciaków. Rozbiliśmy obozowisko prowizoryczne, bo to w kolejnych odcinkach dopiero to miejsce będzie nabierało jakby życia, rozmachu. Będziemy te stare szopy i teren zawiedzony przebudowywać na piękne ranczo. I oczywiście wujek Ambroży, żyjąc tu przez kilka <laughs> lat, nie dorobił się jeszcze swojego wielkiego majątku. Może dlatego potrzebna była mu nasza rodzinka, kochani, bo zaledwie co zbudował to taki prowizoryczny wychodek, chatkę, kurnik, obórkę, no i pole pod warzywa, których nie miał zresztą czasu jakby zasadzić. Dobrze, nadrobimy to wszystko. A ze względu na to, że rzeczywiście kiedyś miał mały romans z wampirzycą pewną, która zresztą mu nawkładała głupot o legendach dotyczących bogactwa, nie tylko tutaj na Dzikim Zachodzie, ale wszędzie, wszystkie jakieś tam legendy dotyczące właśnie klejnotów, kruszców sprzedała naszemu zakochanemu w niej Ambrożemu. Wyprała mu troszkę mózg <laughs> i wyssała z niego krew. No ale chłopak w końcu się z tego toksycznego związku uwolnił, a jedyne co w nim zostało to ta taka utrwalona myśl, że oto rzeczywiście gorączka złota jest silniejsza nawet od genów wilkołactwa płynących gdzieś tam w żyłach naszych dzieci również. Okej, w tym odcinku, moi kochani, zaraz w ogóle Wam pokażę wszystko, gdzie się przenieśliśmy, co się dzieje. Chciałabym się mimo to skoncentrować nad opieką nad dziećmi. Nie mam tego moda jeszcze wgranego na opóźnienie jakby utraty potrzeb, ale może z niego skorzystam, bo mamy, pamiętajcie, czworaczki i nawet przy trójce dorosłych, bo ja po prostu czekam takiego momentu katastrofy, <laughs> kiedy nam się to wszystko wywali na ten pysk wilczy i nic nie zrobimy i nasz odcinek będzie nudny, polegał na zmianie ciuchów i karmieniu z butelki, więc ostrzegam, że mogę <laughs> uciec się do zastosowania tego modu. I tak, przez kolejne odcinki będziemy starali się dorobić troszeczkę pieniędzy. Mamy jakieś tam jeszcze zapasy, niesprzedane wszystkie meble. No nie mieliśmy nawet gdzie tego ustawić tutaj, nie? Po przeniesieniu się z rodzinnego miasteczka Wilkowyjów naszych, Jurka. Także mamy trochę mebli na sprzedaż. Może zrobimy jakąś wyprzedaż garażową. Za moment obsadzimy pole. Będziemy sprzedawać na razie wełnę z naszych owieczek i mleko. Bo i tak moje dzieci <laughs> karmią się z butelki, albo właśnie piją z maminego cyca, no już inaczej tego nie ujmę. <laughs> Nowa cecha osobowości, wesoły. Dobra, to pasuje do naszej szalonej rodzinki. W ogóle wujek Ambroży ma rzeczywiście nie po kolei w głowie. No spójrzcie w ogóle, gdzie nas sprowadził. Certyfikat ślubu wisi na ścianie wychodka. Kurczaki biegają razem z owcami wśród kocyków dla dzieci. To jest jakieś zagrożenie. Śrubki, zardzewiałe rurki. Ja nie wiem, powinnam to zaraz sprzątnąć. Gdzie są moje czary od czystości? Halo! No, nasze dzieci po prostu też muszą się rozwijać, także mam nadzieję, że na tym, w tym odcinku i kolejnych będziemy się jakby koncentrować, aby nasze pociechy już nie tylko leżały w tych kołyskach czy na brzuszku, ale również zaczęły raczkować po całej farmie, witać się właśnie z owieczkami, gadać do nich. Ustawiłam dwa ule, abyśmy mieli też dochód z miodu oraz takie przekąski szybkie, bo nie mamy jeszcze kuchni, mamy tylko grilla. I za moment Rubiś, moje alter ego, <laughs> zasadzi olbrzymie rośliny. Ja będę też rozwijała umiejętność czarowania, bo chciałabym tą aspirację pierwszą już dokończyć, abyśmy zaczęli tą właściwą z Legacy. Zasady do tego Legacy macie w opisie. A co chciałabym dodać z nowej części rancherskiej, to na pewno zakup, a właściwie adopcję konisia. W zależności od tego, ile macie miejsca w rodzinie, możecie zacząć od dwóch. Ja zacznę od jednego źrebięcia i będę go przemalowywać za pomocą czarów, naszą małą płotkę, czy jakkolwiek inaczej go nazwiemy.
A Jurek w tym czasie zajmie się krową Mućką. No, mówię, nie jesteśmy jakby wyjęci z kosmosu. Wujek Ambroży przez te kilka lat, <laughs> żyjąc swoimi marzeniami, nie mógł umrzeć z głodu, także ma tą jedną krowę, łaciatkę, Mućkę, czy jak inaczej ją możemy nazwać. Propozycję zostawiam Wam. Mamy również mini sady z gruszkami, z jabłoniami, posadzone winogrona, bo ten region generalnie też słynie z nektarów. Mam nadzieję, że maszyna jest ustawiona, że wujaszek Ambroży będzie miał czas umyć swoje stopy <laughs> i cisnąć sok z winogron w przyszłości lub jabłek, tworząc mocne trunki jako hobby. A ja zabrałam się już za podlewanie. Może w ogóle nie wiem, czy u Was też, ale aktualnie jest fala upałów, także no ciężko tutaj pracuję, tworząc dla Was odcinki. <laughs> Ciężko się siedzi przy komputerze, ale ja też już tęskniłam za tym nagrywaniem, więc mimo wszystko bardzo się cieszę, że do Was mówię. I przy okazji obserwuję naszego ofiarnego wujaszka. Nie, naprawdę, ja myślałam, że ty jesteś bardziej świrnięty facet, ale ty to masz jednak swoją logikę. Ty się naprawdę kontrolujesz i kierujesz obowiązkami. Może dlatego, że podbiły twoje serce nasze dzieciaki. Sam się wzięły za pranie. Ja <laughs> Ja nakarmię za momencik owieczki. Ale tak jak wcześniej dawałam do zrozumienia, będę sobie robiła eliksiry na tak energetyczne, ponieważ potrzebuję zwiększyć umiejętności swoje czarodziejskie. Ula dzwoni do nas. Będziemy zapraszać oczywiście przyjaciół na parcelę. Myślę też, że Greg się gdzieś bliżej wprowadzi, bo on jednak jest uczepiony <laughs> ogona Jurka. Wracając do tej głównej myśli, ja chcę właśnie umiejętności swoje czarodziejskie rozwinąć, więc będę się posiłkować, wzmacniać magią eliksirów, aby mieć więcej czasu na właśnie takie czynności dodatkowe. Przy czwórce dzieci musicie mi to wybaczyć. Ewidentnie Vlad zakupił to miejsce, to mini legowisko dla naszego wilkowyjskiego dzieciaczka. Spójrzcie na ten motyw. Tak, Jurek pasuje. Z ojcostwo ci do twarzy. Z ojcostwem ci do twarzy. Także na razie śpimy w śpiworach, w namiotach, w zależności od pogody. I tak nam się życie powolutku toczy do przodu, oby. O Jezus, jakie to słodkie, ten ranczerski dodatek jest niesamowity. No spójrzcie na ten ogonek, jak on się rusza. Sweet. Jeszcze zakupimy sobie kuski, na pewno. <laughs> Tylko na razie nie chcę nam robić problemu z czyszczeniem tylu zwierząt.
Tak, więc zacznę ważyć eliksiry. Zostały nam dwa do przejścia na wyższy etap wtajemniczenia. Boże, jak mi się w ogóle podoba to koło z czaszką krowokwiatu. A za sekund parę właśnie, może zaadoptujemy pierwszego źrebaczka. Zadzwonimy do środka adopcyjnego. No, widzicie, też mamy stracha na wróble, bo chciałabym, żeby nam pomagał w przyszłości w ogrodzie. Ambroży, ty mnie naprawdę rozwalasz. Sam podchodzisz do naszych dzieciaków. Wujek Ambroży taki bardzo stary nie jest. Jak widzicie, lekko dopiero zaczyna mu tam głowę pokrywać siwizna. Ciuchy ma typowo kowbojskie, bo on już przesiąkł lokalnym klimatem. Także nie nosi <laughs> ciuchów tych samych, co parę lat temu. Chciałbyś rozmnożyć konisie. Póki co nie mamy miejsca, właśnie dlatego myślę, że przez MCC powiększę wkrótce ilość dostępnych miejsc w rodzinie, abyśmy mieli to stado konisi, tak, na których będziemy też zarabiać w przyszłości. A może nawet nasze dzieci. I dlatego też przeniosłam w ogóle to Legacy na nową działkę, bo wcześniej już sądziłam, że w Growing Together będziemy mieli przynajmniej jedną wielką działę, takie typowo pod Legacy właśnie, ale tu się okazało ząg, że nie ma tego, więc zaczęłam to Legacy rozgrywać w Moonwood, ale to absolutnie nie pasuje tamta działka na tyle dzieciaków, co my mamy w przyszłości. A na tym ranczo, widzicie, jest bardzo dużo przestrzeni, gdzie możemy bez problemu dobudować i stajnię, i obórkę, i stodołę, a nawet dodatkowe domki dla naszych dzieciaków. Bo kto wie, czy będziemy je wyprowadzać, czy może zostaną z nami. Nie wiem, to wy też będziecie decydować, które dziecko będzie założycielem nowego pokolenia. No, wam Ambroży wie, o czym mówię, także obserwujcie pilnie ich rozwój. Rozwój. A teraz wrócimy do Uratuj Konisia. Chciałabym może ogierka na początek. I wir. Wir wydaje mi się tak. Dobrze mu z oczu patrzy. Także no, póki co coś mi chyba nie wyszło z tym eliksirem. Nie, no jest okej. Dobra, udałam się do środka adopcyjnego. Za chwilę przybędę z naszym milusińskim, czterokopytnym podopiecznym, a Jureczek napije się mleka. Uratowany koń. Uratowany.
Mabiza
Zostawimy to mi imię, bo jest całkiem fajne.
Chivu.
Wirek, świrek, pasuje do naszej rodziny.
No nie, no spójrzcie na te ślepka, jakie słodziarskie. I moi drodzy, ja pobrałam kilka właśnie modów dla konisi. Jeszcze nie wsadziłam ich do katalogu, dlatego to zrobię wkrótce. I stąd też moja zapowiedź, że będziemy jakby przerabiać, przemalowywać magią naszego ogierka. Też tak chcę zrobić, ponieważ no, często po wejściu w edytuj rodzinę kolory grzywy same się zmieniają. Nie wiem, co to za bug.
Chima. Wibus Yef.
Także Ambroże, ty jesteś rancherem, to będziesz, myślę tak, póki co głównie się też zajmował zwierzętami. Raz, że to lubisz, raz, że się na tym znasz, a my nie mamy jeszcze takiego doświadczenia jak twoje. No, a dwa właśnie my mamy na głowie czworaczki, także wujku, prowadzisz na razie <laughs> w stadzie. Boże, co tu się w ogóle dzieje? Kury, kurczaczki, owieczki, wszystko drepcze wokół kołysek. Nasze dzieciaki, mam nadzieję, że będą miały niedługo możliwość siadania, pełzania, gaworzenia do zwierzaków. Jakie to będzie w ogóle urocze. <sighs> Obyście się tylko nie nudzili ze mną w kolejnych odcinkach. Aha, nie mogę przynieść jajek do tej zwykłej lodówki, także okej, będziemy musieli jak najszybciej zbudować taką prawilną rancherską chatę. Tak może za 2 odcinki zobaczymy. Mikstura wcale nie wygląda podejrzanie. Zabutelkujmy to. Na zdrowie, Rubiś, napij się do dna za twoje czworaczki. Co się może złego zdarzyć? No na pewno nie zemrzesz, tak? <laughs> Chyba nie zemrzesz, nie wiem. W najgorszym wypadku twoje potrzeby zamiast wzrosnąć, zostać zaspokojone, spadną.
Nigelna.
Zjemy je. Po co ja właściwie jem tą jagodę?
Nigelna.
Okej, może dlatego, że mi się skojarzyła z kolorem eliksirów. Moi drodzy, bardzo się nagadałam, zasapałam aż się, a te odcinki wilkowyjskie chciałabym, żeby były częściej, a w nieco krótszej formie. Tak więc za momencik powoli będziemy się żegnać, ale mam nadzieję, że na serio nie będziecie źli na mnie, że przenieśliśmy się na nową parcelę.
Zimzay.
Tylko pomyślcie o tym potencjale, co możemy tu razem zbudować i stworzyć. Pozdrawiam też serdecznie widza, który niedawno pytał mnie o mody, z których korzystałam.
Falaru.
Na pewno stworzę filmik wkrótce z częścią moich modów.
Yapik. Yapik Hiboim. Palachaba.
Nie wiem, czy w KAS, czy w trybie budowania.
Kisnoi Watwin, Stavo, Zamonis.
Zobaczymy, ile mi starczy czasu. O fujka, no nie, no tak na sam koniec. Wirek.
Aw.
Wirek, świrek.
Oh.
No, także do zobaczenia niebawem, kochani.
Bibona Farsip. Anathoi.
Mam nadzieję, że no za 2-3 dni kolejny odcinek będzie. Na weekend. Nie, o, położyliśmy się w tej kałuży. Okej, w tym momencie kończę. <laughs> Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa, pa. Stań, Rubiś z Jurkiem. Boże, tyle prania.